Cześć, ja jestem Cwaniaczek. I dzisiaj...
Nie, nie, zostaw, zostaw.
Cześć, ja jestem Cwaniaczek, to kolejny odcinek. Pierwszy odcinek na moim kanale. A to jest nasz dzisiaj gość. Łysy gość.
Czapkę mu zabrali.
Dobra, czekaj, czekaj, chodź. Da, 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 da. Minecraft się włączył.
Jeszcze jeden gość. Uuu.
Siema! Tak, to jest pierwszy odcinek i to będzie pierwszy odcinek na moim kanale. Kiedyś już nagrywałem, ale pousuwałem filmiki, bo mi się nic nie udało oczywiście. W ogóle się nagrywa? Nagrywa. <clears throat> Przyciszę Minecrafta. Chwilka, powiedz.
Kuku. <laughs>
Dobra, w każdym razie tak, będę nagrywać Minecrafta. Dzisiaj jeszcze chyba coś nagramy. Może czasem Batmana. Czwarty odcinek. Czwarty poziom już mamy. I o. I co? No i to rozebrałem pana piłeczkę. One są na mnie za małe. Na, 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 na. A tak ogólnie to będziemy wam jeszcze pokazywać różne rzeczy. Zrobiliśmy takie fajne bajkony, które świecą, czyli magiczne latarnie, które świecą kolorowym szkłem. Umiem mówić jak śmietanka. Śmietanatka trale. Wczoraj byliśmy. Przedwczoraj. Aha, jutro jedziemy na takiego grilla do Magdy domu. To jest w ogóle Magda.
Siema.
I będziemy nagrywać na wsi taki jakby poradnik, coś, nie wiem.
Mniej więcej.
No coś tam nagramy, nawet nie wiem co. Ale nie wiem, zbudowałam takie fajne miasteczko, zbudowaliśmy takie bajkony, fajne, dance, dance, dance.
Everybody.
No i będzie, co? No i będzie oczywiście, no, będziemy to wszystko pokazywać, tak? Będziemy to pokazywać, jak dalej. W Minecrafcie mam dużo osiągnięć, bo wolę budować, jestem dobry w budowaniu i czasem też lubię sobie pogrzebać z redstone'em.
Magda znowu jest o Simsów.
Tak.
No właśnie. Simsów nie wiem, czy nagramy. Jak coś, to nagramy na fonie, bo tableta teraz się nagrywa z tableta. Nagramy po prostu na fonie, eksportuję do tableta i się wstawi. Bo na... Nieważne. No i tak będzie. No i program do nagrywania, do montowania. Do nagrywania mam Movie Studio, czyli oryginalny program do nagrywania z tabletów Lenovo. I nie wiem, niech coś Magda doda. Ja się wyłączam.
Czemu ja?
Albo coś tam.
Więc takie ogłoszenie parafialne. Piotrek podał. Mniej więcej.
Parafialny czas. Jutro, nie, pojutrze niedziela. Jutro sobota.
No, do kościoła można codziennie chodzić.
No i to chyba było na tyle do montowania, nagrywam dwóch programów. No i co? No i nic. No i cześć. Nie wiem, nie cześć, nie. Nie wiem. No i pan Piłeczka was żegna. A tak ogólnie skąd się wzięło, że cwaniaczek albo luzaczek? No bo cwaniaczek było zajęte. No to wziąłem luzaczek, no i luzaczek cwaniac. I niech już tak zostało. No i o. A czemu cwaniaczek, to ja nie wiem. Takie nam dali, mi takie dali przezwisko. I o. No i cześć. Cześć!